Witajcie, mieszkańcy świata kuli! Przybyłem w odwiedziny ze świata dysku. Pozdrowienia z Ankh-Morpork! Nie wiem, czy wszyscy już wiecie, że Niewidoczny Uniwersytet otworzył nową katedrę jedzeniologii stosowanej, w której mam zaszczyt być naddziekanem. I w związku z inauguracją chcę podarować wam najnowsze dzieło naszej katedry. Oto Złoto Magów!
Chciałbym powiedzieć tym wszystkim, którzy się martwią albo którym troszeczkę już zaczyna boleć tylna część ciała, powoli zbliżamy się do połowy występów, które dzisiaj żartowałem. Więc nie, zostało nam... No nie powiem wam. Jeszcze trochę.